Gdzie leży Czechosłowacja?
Kiedyś było, ale nie ma.
Gdzie leży Czechosłowacja?
Nie ma Czechosłowacji.
Kiedyś leżała w Europie.
Kto napisał Balladynę?
Juliusz Słowacki.
Kto napisał Balladynę?
Henryk Sienkiewicz. Adam Mickiewicz.
Juliusz Słowacki.
Kto napisał Balladynę?
Juliusz Słowacki.
Kiwi to zwierzę czy owoc?
Obydwa, ale bardziej będę na owoc. Owoc.
To i to.
Kiwi to zwierzę czy owoc?
Oba.
Kiwi to zwierzę czy owoc?
Oba. Zwierzę i owoc.
Jest Konstytucja 3 maja?
3 maja. 3 maja.
3 maja.
Kiedy jest Konstytucja 3 maja?
3 maja.
Mówi się Austria czy Australia?
Australia. Australia to państwo, a Austria to...
Australia to kontynent, Austria to państwo.
No.
Podajcie symbol żelaza.
Nie wiem. AG albo Finu.
Ja też nie wiem.